Witajcie. Zapraszam wszystkich na jubileuszową dziesiątą odsłonę podsumogrania. Dzisiaj powiemy sobie co nieco o rewolucyjnym OnLive, powrocie Maxa Payne'a i nie zabraknie też informacji o nowym Need for Speedzie i fałszywych beta testach StarCraft dwa.
Alliance.
Game Developers Conference w San Francisco nie przyniosło zbyt wielu wieści, ale wśród nich znalazła się jedna szczególnie ciekawa nowinka.
OnLive is games on demand. What we do is make available the top high-end titles, uh, the same uh, window as they are released in retail, so same time they're on the store shelves, you have access to them, and you can play all these high-end titles on any entry-level P C or Mac, just through a plugin uh, that's just one megabyte in size in your browser, or using, um, this online microconsole, you can hook it up to your T V and have the exact same games available on your T V.
Chodzi o OnLive, czyli nową platformę do grania, która ma wystartować już w przyszłym roku. Na czym polega cała zabawa? Otóż idea OnLive zakłada, że do rozkoszowania się jakąkolwiek grą wystarczy najzwyklejszy w świecie komputer klasy P C oraz odpowiednio szybkie łącze internetowe. Dla jakości S D wystarczy jeden i pół megabita, do High Definition potrzeba natomiast pięć megabitów. Posiadacze sporych rozmiarów odbiorników T V również będą mogli skorzystać z OnLive.
Games on the T V and the P C and the Mac will be about twelve eighty by uh, seven twenty at sixty frames a second, sometimes called seven twenty p sixty.
W tym celu będą musieli kupić specjalne urządzenie podłączane do sieci.
The resolution is really limited by the speed of your broadband connection.
Odpalając tytuł, na który w danej chwili mamy ochotę, wywołujemy jego strumieniowe przesyłanie obrazu z ultramocnych maszyn należących do OnLive.
So if you have what's called the five megabit, what, what console am I on, or what platform am I on, or do I have a G P U or don't have a G P U?
Brzmi jak utopia, ale szkopuły są co najmniej dwa. Pierwszy, usługa darmowa nie będzie, za określony czas zabawy z daną pozycją będzie trzeba uiścić opłatę.
They all run just as well as they would on uh, a totally tricked out gamer P C, because that's what's really running in the service.
Druga kwestia to infrastruktura, która w chwili obecnej raczej nie da rady uciągnąć tak kolosalnego transferu danych bez wysokich lagów.
Nine publishers that are supporting the online platform. And so that's what we'll be focusing on initially. And, you know, who knows what the future will bring.
Na dzień dzisiejszy mówi się o planach uruchomienia OnLive jedynie w Stanach Zjednoczonych.
OnLive is cool like it's never been before. First of all, we have massive spectating.
Ruszyły już nawet zapisy do beta testów usługi, które odbędą się latem bieżącego roku.
Okay, so anybody who wants to be spectated, um, can allow anybody else to spectate them.
Cały projekt wygląda podobnie do idei Rapture z BioShocka, ale biorąc pod uwagę fakt, że powstaje już od siedmiu lat, jego twórcy prawdopodobnie rozważyli wszystkie za i przeciw i wiedzą, w co się pakują.
And literally, if you're really, really hot at something, a million people can watch your game, okay? And your computer will tell you how many people are watching you. Uh, so, and you can go and just check out any game.
Wiemy coraz więcej na temat Need for Speed Shift. Electronic Arts powoli odsłania kolejne karty, tym razem prezentując całemu światu krótki filmik z rozgrywką z najnowszej gry wyścigowej studia Slightly Mad. Z wideo możecie się oczywiście zapoznać na Giery kropka E U. Poza tym znamy datę premiery najnowszego N F S-a. Wyznaczono ją na dzień siedemnastego września. Need for Speed Shift ukaże się jednocześnie na wszystkie zapowiadane platformy. Trailerem i datą premiery uraczyli nas również ludzie z Infinity Ward. Udostępnione podczas Game Developers Conference materiały i informacje dotyczą oczywiście Call of Duty Modern Warfare dwa. Sam filmik zbyt wiele wprawdzie nie pokazuje, za wyjątkiem daty, która widnieje na samym końcu. Druga odsłona słynnej serii wojennych shooterów osadzona w czasach współczesnych trafi na półki sklepowe jedenastego października bieżącego roku. Chyba pora zacząć zbierać drobne do świnki skarbonki.
Fani Zeldy mogą skakać z radości. Podczas G D C zapowiedziano bowiem kolejną odsłonę tej znakomitej serii. Jej tytuł to The Legend of Zelda's Spirit Tracks. Produkcja zmierza na Nintendo D S i to praktycznie wszystko, co na jej temat wiemy. No chyba że kogoś interesują detale takie jak fakt, że do dyspozycji dostaniemy lokomotywę. W sieci jest też dostępne nieco screenshotów, a raczej zdjęć ukazujących grę w akcji oraz filmik z fragmentami rozgrywki. Pamiętacie może jeszcze grę Infernal? Całkiem przyjemna pecetowa produkcja polskiego studia Metropolis Software otrzyma niedługo nowe życie, czyli innymi słowy trafi na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Podobnież wersja konsolowa była w planach już od dawna, ale dopiero teraz wątpliwości ostatecznie ustąpiły. Zapisałeś się na beta testy StarCraft dwa? No to niestety się rozczarujesz, bo ktoś postanowił zrobić sobie kawał. Cała akcja okazała się jednym wielkim fałszem, a przedstawiciele Blizzarda po raz kolejny powtarzają swoje motto życiowe, czyli musicie uzbroić się w cierpliwość. Inicjatorzy beta testów chyba nie mogli wytrzymać ze swoim kiepskim żartem do pierwszego kwietnia. Electronic Arts podało ponad połowę nazwisk bokserów, którzy znajdą się w grze Fight Night Round cztery. Wśród dwudziestu czterech ujawnionych pięściarzy znajdują się między innymi George Foreman, Lennox Lewis, Sugar Ray Leonard czy Mike Tyson. Adamka zabrakło, więc pewnie czeka na ujawnienie wraz z piętnastoma innymi bokserami. Premiera już w czerwcu. Blizzard poinformował, że pracuje nad kolejną, piątą już grą. Po trzecim rozszerzeniu do World of Warcraft, Diablo trzy, StarCraft dwa i next-genowym M M O przyszła pora na jeszcze jeden projekt.
It has been said
Co to jest, niestety nie wiemy, ale jeśli o Blizzard chodzi, taki stan rzeczy to nic nowego.
that in the end of all things.
Max Payne powraca. Oficjalnie poinformowano, że trwają prace nad trzecią odsłoną znanej serii gier akcji.
Whoa, easy, officer, easy.
Za developing Max Payne trzy zabrało się studio Rockstar Vancouver.
Just cleaning the place. Come on, officer, it's all legit.
Dla przypomnienia, dwie poprzednie części to dzieło Remedy.
I work for the Squeaky Cleaning Company.
You didn't hear anything suspicious just now?
Obecnie nie posiadamy żadnych informacji na temat gry, poza tym, że zmierza na P C, Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz
No, no. Oh, wait! <laughs> You mean the gun workshop upstairs?
Take me there.
PlayStation trzy i ukaże się najbliższej
Move.
Sure, officer, if that's what you want.
zimy. Może to oznaczać przystąpienie Max Payne trzy do walki o miano hitu świąt dwa tysiące dziewiątego, jak również wydanie gry po wielkiej fali bożonarodzeniowej, czyli w lutym bądź marcu dwa tysiące dziesiątego.
You know, officer, you cops got it easy. All you have to do is go to the crime scene and look around. We're the ones who have to clean up that mess, brains and guts and shit.
Detective.
I to by było na tyle. Dziesiąte podsumogranie za nami, a ja zapraszam wszystkich już za tydzień na jedenasty odcinek naszego filmowego podsumowania tygodnia.